Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś mam dla Was aktualizację z dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, także jeżeli jesteście zainteresowani, to koniecznie Was zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka.
Is a gun to my holster. And she's running through my mind all day. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like
Zanim sobie jeszcze konkretnie do odcinka przejdziemy, to chciałabym Was poprosić, abyście śledzili kanał, bo mam nadzieję, że uda mi się dokończyć ten projekt, ale szykuję coś całkiem fajnego dla Was. E, takie trochę porady dotyczące tutaj działania w S S O i grania i tak dalej. Taka porada dotycząca pewnej aktywności w S S O. E, także jeżeli jesteście zainteresowani, to śledźcie kanał. Na pewno niedługo tutaj wrzucę Wam także jakiś spoiler tego, co szykuję. Ale po prostu tylko tutaj taka mała zapowiedź. A co do dzisiejszej aktualizacji, nazywa się ona Lonżowanie i Bazar, dwudziestego pierwszego luty. Cześć! Lonżowanie zamieszkało na Jorviku na stałe, a bazar wrócił z masą dobrych ofert. Lonżowanie. Dzięki nowej, stałej funkcji lonżowania możesz się nauczyć trenowania koni. Spotkaj się z Maeve na wybiegu na farmie Steve'a, by poznać podstawowe informacje. Następnie będziesz mieć możliwość udziału w codziennym lonżowaniu, a jeśli zechce Ci się polonżować tak dla zabawy i bez martwienia się o wynik czy czas, możesz to zrobić po wykonaniu codziennej aktywności. Gdy pojawi się punkt kontrolny z okręgiem, Twój rumak będzie musiał spełnić określone wymagania. Liczba otrzymanych punktów doświadczenia dla konia będzie zależeć od Twojej dokładności przy punktach kontrolnych. Istnieje też możliwość, że Twój wierzchowiec samodzielnie zmieni rodzaj chodu lub trasę. Wtedy musisz go zachęcić do powrotu lub do wymaganego chodu. Prawdopodobieństwo zmiany chodu przez konia zależy od Twoich atrybutów, kontroli oraz posłuszeństwa. Jeżeli grasz na komputerze podczas lonżowania, sterujesz klawiszami W, A, S, D. D zwiększa chód, A go zmniejsza, S zachęca konia do przejścia do wewnętrznego kręgu, W do zewnętrznego. W wersji mobilnej zobaczysz przyciski, którymi możesz kontrolować swojego wierzchowca. Bazar. Bazar zawitał na Jorvik na cały tydzień, a motyw przewodni to jeździectwo. Mamy tymczasowe zniżki na magiczne konie, a także zwierzaki z zastawy. Rabaty te będą dostępne do środowej aktualizacji, którą udostępnimy dwudziestego ósmego lutego. Zniżki na konie: belgijski koń jorwicki, gorącokrwisty, morgań i koń lipicański są przecenione o trzydzieści procent, a koń fryzyjski o czterdzieści procent. Znajdziesz je na bazarze w Moorland tylko przez tydzień.
Wyprzedaże mnóstwa przedmiotów. Przedmioty z poprzednich świąt jeździeckich są znów dostępne. Gdy bazar zniknie, zostaną dodane bezterminowo do sklepu globalnego. Zwierzaki tańsze o pięćdziesiąt procent. Urocze świnki i foczki czekają na bazarze, aż je przygarniesz. Te słodkie, te słodkie zwierzaki za tydzień przejdą na zasłużoną emeryturę. Więc to twoja ostatnia szansa, by zdobyć ślicznego towarzysza. O, witam Nadine Sky... Y, Sky... Oj. Sky Rain. Serdecznie Cię pozdrawiam i gratuluję, bo znalazłaś, znalazłaś się właśnie na odcinku. Mniejsze aktualizacje. Zaktualizowaliśmy system inwentarza w grze. Nie zobaczysz zmian, ale to część tegorocznego projektu mającego na celu unowocześnienie systemu inwentarza. Daj nam znać, jeśli zobaczysz jakieś nowe błędy. Twój koń początkowy, ukochany towarzysz, którego otrzymujesz na samym początku gry, zacznie przygodę na poziomie drugim. Dzięki temu nowi gracze mogą łatwiej rozpocząć swoją przygodę na Jorviku. Zaktualizowaliśmy wskazówki na ekranie ładowania gry. W następnym tygodniu lonżowanie będzie dostępne na Jorviku w większej liczbie miejsc. Wspaniałego tygodnia, uściski od zespołu Star Stable. Okej, czyli to by było generalnie na tyle. Jesteśmy sobie już właśnie na farmie Steve'a. E, zrobimy te, to zadanko, e, które tutaj mamy. No i co? Możemy też się przejechać na ten bazar, zobaczyć koniki. E, I chyba to tyle będzie w dzisiejszym <laughs> odcinku. Hej Arabella, chcesz spróbować sił w lonżowaniu? Ty i Alfa trochę potrenujecie i pogłębicie swoją więź. Czasami robię to przed lekcjami, by pozwolić mojemu wierzchowcowi rozgrzać się i rozładować nieco energii. Lonżowanie może być również alternatywą dla jazdy podczas ćwiczeń. Często używane jest w przypadku młodych koni, by nauczyć je komend i pozwolić im rozwinąć mięśnie, zanim zaczną być ujeżdżane. Konie nie zaczną same w cudowny sposób chodzić wokół nas. Musimy wydawać im odpowiednie polecenia, by zrozumiały, co mają robić. Jeśli chcemy, by wierzchowiec przyspieszył, musimy go do tego zachęcić. Jeśli chcemy, by robił większe kółka wokół nas, musimy nieco popuścić lonżę i poprzez język ciała oraz głos poprosić go o odsunięcie się. Chcesz spróbować i zobaczyć, jak to się robi? Alfa potrzebuje treningu. Poćwiczcie razem lonżowanie. trzysta punktów doświadczenia dla konia, dwadzieścia pięć szylingów Jorvik. Okej, zachęcające jest to dość. Rozpocznijmy od wydania polecenia, by koń poszedł wstęp. Czyli klikamy sobie D na klawiaturze i sobie alfa idzie. Ok, i tutaj mamy ten nasz punkt kontrolny wstęp. Dobra robota, twój koń wspaniale się ciebie słucha. Teraz zwiększ nieco okrąg poprzez popuszczenie liny. I teraz tutaj właśnie kliknęłam W.
I tutaj też nas proszą o stęp w tym punkcie kontrolnym. Cudownie, dobrze, teraz ko- każ koniowi przejść w kłus, czyli znowu klikamy sobie D. Alfa się ładnie słucha, jak na razie. I zaliczamy punkt kontrolny. Popuść jeszcze więcej liny, wówczas alfa będzie poruszać się po większym okręgu, czyli znowu klikamy sobie W. Okej. Dobrze ci idzie. O, widzisz? Konie często same zmieniają tempo chodu lub trasę. Właśnie dlatego podczas lonżowania trzeba pamiętać o utrzymaniu koncentracji i wydawaniu odpowiednich komend, by wierzchowiec wiedział, co ma robić. W przeciwnym wypadku po prostu się zatrzyma. Może teraz każ koniowi wrócić do kłusa? Czyli sobie kliknę dwa razy D. I jedziemy dalej. Juhu! E, ty i Alfa wspaniale ze sobą współpracujecie. Teraz zawięźmy nieco okrąg i pozwólmy koniowi przejść wstęp, czyli S i A. Okej. Masz do tego talent, na ten moment wystarczy. Alfa z pewnością zasługuje na smakołyk za dobrze wykonaną pracę. Juhu! W ogóle powiem wam szczerze, jestem na serwerze Kukiwoli e, i jak przyjechałam na farmę Steve'a dzisiaj, to po prostu tak mi się ścięła gra. Już miałam zmieniać serwer przed nagrywkami. Nieźle, prawda? Gdy zechcesz poprowadzić swojego konia na lonży, przyjdź do mnie. Udane sesje lonżowania poprawią sprawność fizyczną twojego wierzchowca i wzmocnią waszą więź. Możesz nawet poćwiczyć tutaj lonżowanie ze swoim koniem, gdy mnie nie będzie. Potrzebny sprzęt znajdziesz na tablicy stojącej za mną. Okej, więc sprawdźmy. pięćdziesiąt punktów doświadczenia? Ale no to też wiadomo zależy od tego... E, to też e, z tego co czytałam zależy od tego, e, jak nam pójdzie po prostu tutaj. Chyba że te pięćdziesiąt to jest po prostu za... U, nie to zrobiłam, za szybko. Z tego co czytaliśmy, to po prostu tutaj ilość punktów doświadczenia, jakie dostaniemy, jest zależna od tego, jak nam pójdzie, więc... Nie popełniłam żadnego błędu i dalej mam pięćdziesiąt punktów doświadczenia. Ale to jest ogólnie taka czynność, którą ma ten fioletowy, więc są jakby te wyścigi, że tak jak ja to mówię, odnawialne, że za każdym razem możemy je robić, za każdym razem dają nam punkty doświadczenia, więc naprawdę super opcja, e, dość ciekawa.
No ale jak już mówiłam, to jest tylko pięćdziesiąt punktów. E, także teraz idziemy sobie na bazar. Jesteśmy, oczywiście, że prawie go minęłam. Tutaj też jest mega dużo ludzi. E, więc tak, tu jest konik belgijski. On teraz kosztuje pięćset dziewięćdziesiąt pięć szyling, starcoinsów. Szylingów. Wow. O Jezus, co ja robię? Tu jest e, fryz, który kosztuje pięćset siedemdziesiąt. Lipicana dostaniemy teraz w tym tygodniu za, już wam mówię, sześćset sześćdziesiąt pięć, a Morganka za pięćset dziewięćdziesiąt pięć. Natomiast jeżeli chodzi o te wszystkie tutaj rzeczy, tu jest jedzonko, a tu szafa. Znaczy, tak. Mhm. No, dużo po prostu tych eventowych ubrań. Czyli w sumie to by było na tyle dzisiejszej aktualizacji. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jak już mówiłam, śledźcie na bieżąco co i jak na kanale i co, do usłyszenia. Cześć!
Is a gun to my holster. And she's running through my mind all day. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like. Shawty's like a melody.